Cześć dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem takim pomocniczym, żeby pomóc Wam w podejmowaniu decyzji przy zakupach w Rossmannie, jak będzie promocja minus 49. Także trzeba się po prostu nachapać, póki można dużo taniej i polecam Wam różne produkty, które mi się sprawdzają, które są po prostu z Rossmanna. Także zaczynajmy, nie przedłużając, lecimy dalej. Od razu muszę Was przeprosić za wygląd moich paznokci. Ja nigdy nie dopuszczam do takiego stanu, żeby paznokcie były niepomalowane, ale niestety nabawiłam się uczulenia od hybryd i nikomu nie polecam tego bólu. Po prostu nikomu. Także jeżeli używacie na co dzień hybrydy, odstawcie je chociaż na 2 tygodnie przerwy, żeby pomalować sobie odżywką, żeby odpoczęły te paznokcie, bo ja niestety nie odstawiałam, wykonywałam sobie pół roku paznokcie hybrydowe z Semilac i dostałam mega uczulenia. Dalej mam popuchnięte palce, skórki zaczerwienione, nie spałam 2 noce, bo mnie to tak cholernie bolało, że po prostu no uważajcie, naprawdę uważajcie z tymi lakierami, bo można sobie zrobić krzywdę, ale to zrobię oddzielny filmik, bo nie będę tutaj zajmować teraz taśmy. Na pierwszy rzut pójdą podkłady. Podkłady przewijają się u mnie dosyć często z Rossmanna, bo po prostu je lubię. Na pewno znacie te podkłady dobrze i naprawdę warto w nie zainwestować, tym bardziej, że jest minus 49%. Pierwszym podkładem jest podkład z Bourjois 1, 2, 3 Perfect i to jest bardzo dobrze kryjący, matowy w wykończeniu podkład, który jest ze mną już naprawdę parę lat i bardzo często do niego wracam. Jeżeli mam jakieś przebarwienia na twarzy, to naprawdę dobrze mi służy. On ma wykończenie właśnie takie matowe i posiada w sobie 3 pigmenty, żółty, fioletowy i zielony, które właśnie przykrywają różne zaczerwienienia i tak dalej. Także naprawdę polecam Wam ten podkład, bo jest długotrwały, fajnie się trzyma i jest dosyć drogi, bo on kosztuje chyba 60 zł normalnie, ale teraz przy przecenie za 30 zł to naprawdę bardzo się opłaca go. Wracając do podkładu drugiego, oczywiście polecam Wam mój ulubiony podkład z L'Oreal True Match, to jest ta nowa seria. Ten podkład jest przegenialny, tak bardzo mi się podoba i na pewno będę do niego wracała. Jeżeli tylko skończy mi się buteleczka, to kupię następną, ponieważ daje przepiękne wykończenie, jest taki satynowy na buzi, długotrwały, tak bardzo ładnie wygładza tą buzię, mam go teraz na twarzy. Naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Daje mi poczucie takiej ładnej buzi. Nie wiem, czy zrozumiecie, o co mi chodzi, bo czasem jak położę jakiś byle jaki podkład, to nie mogę na siebie patrzeć po prostu, bo podkreśla wszystko, a ten taki daje efekt takiego wygładzenia, takiego Photoshopu i bardzo mi się podoba jego wykończenie, bo jest przepiękne, satynowe. Test tego podkładu jest na moim kanale, także sobie poszukajcie, jeżeli chcecie sobie zobaczyć. I ten podkład też nie jest tani, ale przy tej promocji właśnie się opłaca. I ja używam kolor 1N i 2N, które sobie mieszam i daje mi to idealny kolor do mojej cery. Bardzo, bardzo Wam go polecam. Ja jestem zachwycona, to jest jeden z lepszych moich podkładów ze wszystkich, jakiekolwiek posiadam, bo on, wiecie, nie robi nam żadnej maski, nie widać go, nie wchodzi nam w pory, po prostu wygładza, fajnie się stapia ze skórą. Polecam serdecznie. Następnym podkładem jest Wake Me Up z Rimmela, to każdy zna ten podkład, jest fajnie nawilżający. Ja bardzo go lubię stosować latem i tutaj mam kolor 100 Ivory. Ten 100 Ivory, on jest trochę pomarańczowy, także polecam Wam kupić 102 numer i ten 102 jest dużo fajniejszy, taki bardziej, jest ciemny, bo to nie jest dosyć jasny podkład, jest dosyć ciemny, ale ten 102 jest ładniejszy, bo jest taki bardziej beżowy, a ten jest trochę pomarańczowy, ale polecam go na lato właśnie sobie kupić. Następny podkład to jest podkład z Bourjois, także Healthy Mix. Każdy zna ten podkład, bardzo fajnie nawilża, naprawdę bardzo ładnie wygląda na skórze. Jeden to taki minus, że on nie zastyga i jak dotkniemy sobie palcami twarzy, to zostaje na tych palcach. Trzeba go bardzo dobrze przypudrować, ale sam efekt i takie nawilżenie bardzo fajne nam właśnie zostawia na cerze, także polecam także. I ostatni już podkład, który nadaje się bardzo fajnie do właśnie do filmików, do zdjęć, to jest podkład z Revlona Photo Ready i on jest bardzo ładnie rozświetlający, też bardzo ładnie wygląda na skórze i też macie test na moim kanale, wrzucę Wam tutaj linki może, żebyście sobie klikały. Teraz przejdźmy może do innej kategorii i chciałam Wam polecić, tutaj mam z Eveline taki tusz do brwi, który bardzo fajnie wygładza nam brwi, tak wiecie, ujarzmia te włoski, żeby nam nie latały na lewo i prawo. I ja stosuję go już chyba z trzeci rok i bardzo dobrze mi się właśnie sprawdza, bo to nie jest taki, wiecie, to nie jest takie utrwalenie na kamień, tylko takie utrwalenie, nie poleci nam nigdy włosek, ale możecie dalej coś tam sobie zrobić z tymi włoskami. Jeżeli chcecie na przykład poprawić wieczorem sobie brwi cieniem, to możecie to dalej zrobić, bo jak utrwalicie tak mega mocno, to już trochę jest problem wtedy. I ja wracam bardzo często do tego produktu i rzadko kiedy używam innego po prostu. Teraz przejdźmy do rzęs. Ja stosuję na co dzień odżywkę z Murier Paris. Bardzo fajnie polepszyły mi się rzęsy, ale nie zawsze każdy tusz mi pasuje, bo są takie zdania, że jeżeli już używasz tej odżywki, to każdy tusz Ci przypasuje. I to nie jest prawda, bo nie każdy. Mi na co dzień przypasowuje tusz z L'Oreal Volume Million Lashes i jestem bardzo z niego zadowolona, bardzo fajnie rozczesuje, pogrubia, podkręca te rzęsy. Trzeba z nim trochę uważać, żeby sobie nie posklejać tych rzęsy, ale bardzo ładnie właśnie wygląda, daje taki efekt sztucznych rzęs. Drugim moim tuszem ulubionym jest podkład. Tusz z Maybelline Rocket Volume. Też bardzo fajnie rozczesuje i obydwa te tusze mają silikonową szczoteczkę. Bardzo fajnie właśnie wyczesują nam rzęsy. Pokażę Wam szczoteczkę.
I mają bardzo podobną obydwa te tusze, taką szczoteczkę właśnie cieniutką, taką grubszą, właśnie silikonową, z takimi cieniutkimi włoskami. Ja bardzo lubię na co dzień takie tusze, bardzo dobrze mi się sprawdzają i wolę takie niż te takie naturalne szczoteczki, co są takie, wiecie, zwykłe. To teraz jak jesteśmy przy oczach, to chciałam Wam polecić bardzo serdecznie Color Tattoo i na co dzień naprawdę używam bardzo często tych kolorów, bo używam je po prostu jako baza pod cienie. Bardzo dobrze mi się sprawdzają, fajnie zastygają na powiece i one normalnie kosztują 20 coś złotych, a teraz przy tej przecenie to będziecie mieli połowę taniej, także polecam Wam serdecznie, bo warto, warto i to jest zamiennik nie Color Tattoo, z Maca, dużo tańszy i naprawdę ja stosuję na co dzień te cienie naprzemiennie, mam różne kolory. Polecę Wam jeszcze kredkę z Max Factora i to jest kredka, po prostu oni chyba mają jedną serię tych kredek i to jest zwykła kredka beżowa. Bardzo fajnie się utrzymuje właśnie na linii wodnej, długo się utrzymuje, praktycznie cały dzień i to jest numer, nie wiem jaki numer, ale chyba tu jest nazwa Natural Glaze. Bardzo fajny kolor, bo jest taki beżowy, a nie biały. Nie robicie sobie takiego, wiecie, sztucznego oka, tylko to wygląda fajnie naturalnie. Dzięki temu nasze oko jest bardziej świeże i takie bardziej otwarte. I te kredki z Max Factora najbardziej mi się właśnie sprawują. Następną kredką, którą też mam, jest kredka z Bell. Tu akurat mam tester, ale one się bardzo fajnie sprawdzają. Właśnie to jest brązowa kredka, może być jako baza pod cienie. I to naprawdę kosztuje grosiki, a naprawdę warte uwagi są te kredki i dosyć tanie nawet bez promocji. I tu szybko Wam wtrącę się jeszcze z eyelinerem z Maybelline, który jest wodoodporny, taki w słoiczku. Bardzo fajny, kremowy. Jeżeli już troszeczkę nam się zmiażdży ten eyeliner, można Duraline sobie kropelkę wlewać i ta kreska dalej jest taka fajna, jedwabista i fajnie się na pędzelku układa nam ten produkt. I polecam Wam serdecznie ten eyeliner, bo no ja już też mam go od jakiegoś czasu i innego nie będę kupować. Dobra, to teraz lecimy do ust. Wiecie doskonale, że ja uwielbiam pomadki do ust i bez pomadek w torebce się po prostu u mnie nie obejdzie. Ja zawsze mam mnóstwo pomadek w torebce i możecie spytać moich koleżanek, potwierdzą. Więc zaczniemy od pierwszej pomadki, którą Wam polecę. I tutaj mam pomadki z Bell. To są takie tinty do ust i one bardzo długotrwale utrzymują się nam na ustach, są bardzo fajne i kosztują 10 zł. Po przecenie to już w ogóle będą z 5 zł kosztowały. I szczególnie polecam Wam tą ciemniejszą, bo ona naprawdę barwi nam usta, przez co mamy ten kolor przez cały dzień. Ta jaśniejsza już mniej barwi, bo jest jaśniejszy po prostu pigment, ale też jest fajna, bo jest taka lżejsza po prostu. Polecam Wam bardzo, bo to są tanie produkty, a warte uwagi i naprawdę fajnie się utrzymują. Jestem z nimi zachwycona.
No. Nie, raczej nie. No pa. No. Są przeciwnicy i zwolennicy tej pomadki. Ja jestem w takim pośrednim tym ugrupowaniu. I to jest pomadka Rouge Edition Velvet z Bourjois. I ona mi się fajnie utrzymuje, ale tylko godzinkę. Nie utrzymuje mi się cały dzień, bo zbiera mi się tutaj tak od wewnętrznej strony ust i no tak średnio mi się sprawdza. Są zwolennicy tej pomadki, po prostu to zależy pewnie dużo od pH w ustach, czy coś w tym stylu, także tylko Wam wspominam o tych pomadkach. Mam dwie te pomadki, czasem używam, ale tak, żeby nie było, żebym była w nich zakochana, to nie bardzo. Następne pomadki to pomadki z Rimmela i to są pomadki od Kate Moss, które bardzo polubiłam i tu mam właśnie dwa kolory. Jeden to jest taki na co dzień, taki delikatny, różowo-brązowy kolor w numerze 17 i drugi to już mam taki mocniejszy i to jest taka fuksja piękna, która się też bardzo długo utrzymuje na ustach, barwi usta i macie długotrwały kolor właśnie na ustach. I to jest numer 20. Te pomadki są bardzo fajnie nawilżające, nie wysuszają ust i koniecznie sobie zobaczcie swatche właśnie w Rossmannie, jeżeli Was zaciekawi jakaś, to warto sobie kupić. Następna pomadka to jest pomadka z Maybelline i to jest taki fajny nudziak, bardzo nawilżająca pomadka, jak widzicie już troszeczkę zmiażdżona, bo używam jej bardzo ciężko do takich ciemniejszych makijaży i to jest kolor 715 Choco Cream. Też pachnie właśnie tak troszeczkę kakałem takim i właśnie fajnie nawilża, też nie są drogie te pomadki i warte inwestycje. I ostatnia pomadka, którą bardzo lubię, to jest pomadka z Eveline. Ja tej pomadki używałam już bardzo dawno temu. Potem do niej wróciłam, bo ona bardzo fajnie nawilża usta. Macie po prostu efekt, tak jakbyście sobie nałożyły balsam taki ochronny do ust. I to jest pomadka z Eveline numer 613 i to jest taki fajny kolor, który bardzo lubię i to jest taki delikatny brąz z różem, z fioletem trochę pomieszany. Naprawdę fajnie się utrzymuje, daje super efekt nawilżenia i pięknie wygląda na ustach. I mam tutaj chyba z 3 kolory tych pomadek, także zobaczcie sobie też te pomadki, bo też fajnie właśnie wyglądają i są bardzo tanie. Dobrze dziewczyny, to byłoby na tyle. Ja właśnie chciałam zrobić dla Was taki szybki filmik, żebyście się nie przynudziły, a żeby Wam te perełki takie wskoczyły do głowy, żeby sobie zobaczyć je w Rossmannie, żeby sobie pooglądać i się zastanowić nad tymi produktami. Te wszystkie produkty mi się bardzo spisują i naprawdę je polecam, oprócz tak tej pomadki z Bourjois, tej właśnie matowej, bo ona tak średnio mi się sprawdza, bo ja po prostu pokochałam pomadki ze Sleeka, tą co mam na ustach to też jest Sleek i ona naprawdę mi się długo trzyma, a tamta to niekoniecznie. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam Was do kciukowania w górę i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!